Wizja przyszłości motoryzacji, początek ery odrzutowców i intensywność wyścigu kosmicznego wprowadziły amerykańskich producentów samochodów w erę śmiałej wyobraźni i radykalnych eksperymentów. Lata pięćdziesiąte i sześćdziesiąte były dekadami transformacji, nie tylko w zakresie technologii, ale także ambicji kulturowych. Samochody nie były już tylko środkiem transportu. Stały się reprezentacją tego, jak może wyglądać przyszłość. W dzisiejszym materiale wideo przedstawimy dziesięć amerykańskich samochodów koncepcyjnych, które nie tylko przełamały schematy. One je przedefiniowały. Te maszyny były czymś więcej niż tylko prototypami. Były marzeniami na kołach. Jeśli więc pasjonujesz się historią motoryzacji, kosmicznym designem i surowymi mechanicznymi innowacjami, naciśnij przycisk subskrypcji i zanurzmy się w podróż w czasie i wyobraźni. Na początku naszej listy pod numerem dziesięć znajduje się pojazd, który nadał ton całej dekadzie – G M LeSabre z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. To nie był tylko samochód koncepcyjny, to była deklaracja intencji. Pojawiając się na samym początku lat pięćdziesiątych, LeSabre uchwycił ducha ery odrzutowców lepiej niż prawie jakikolwiek inny samochód wcześniej lub później. Zaprojektowany przez legendarnego Harleya Earla, był pierwotnie pomyślany jako jego osobisty samochód, ale szybko stał się symbolem futurystycznego wzornictwa motoryzacyjnego. Nawet jego nazwa została zainspirowana myśliwcem odrzutowym F osiemdziesiąt sześć Sabre, który był jednym z najbardziej zaawansowanych samolotów wojskowych swoich czasów. Wizualnie LeSabre wyglądał jak z filmu science fiction. Dzięki szerokim, płynnym liniom nadwozie naśladowało aerodynamiczne krzywizny myśliwców. Przedni grill posiadał dramatyczny wlot powietrza przypominający turbiny odrzutowe, podczas gdy tylne płetwy dawały poczucie ruchu, nawet gdy samochód był zaparkowany. Było to coś więcej niż tylko estetyczny akcent. Była to próba wizualnej integracji lotnictwa z formą motoryzacyjną, motywem, który zdominuje następne dwie dekady. Jednak to, co sprawiło, że LeSabre był szczególnie niezwykły, to fakt, że był futurystyczny nie tylko z zewnątrz. Pod jego eleganckim wyglądem krył się bardzo zaawansowany jak na tamte czasy układ napędowy. Był to trzy i pół litrowy silnik V osiem o imponującej mocy trzysta trzydzieści pięć koni mechanicznych i momencie obrotowym trzysta osiemdziesiąt jeden funtów stopy. Wartości te mogą dziś wydawać się skromne, ale we wczesnych latach pięćdziesiątych taki poziom osiągów był przełomowy, zwłaszcza biorąc pod uwagę gigantyczne wymiary samochodu.
To nie było tylko studium projektowe. Był to w pełni funkcjonalny, nadający się do jazdy samochód o rzeczywistych osiągach. LeSabre zawierał również pierwsze iteracje technologii, które nie staną się powszechne przez dziesięciolecia, w tym wycieraczki przedniej szyby z czujnikiem deszczu i pokładowy system podnoszenia. Pod wieloma względami samochód ten był zapowiedzią luksusu i technologii, które są obecnie standardem w nowoczesnych pojazdach. Bardziej niż wizytówką, LeSabre pokazał zakres, w jakim G M był skłonny przesuwać granice tego, czym może być samochód, służąc jako mobilne laboratorium, które przewidywało przyszłość motoryzacji. Przechodząc do numeru dziewięć, znajdujemy kolejny kamień węgielny amerykańskiej historii motoryzacji – Chevrolet Corvette E X pięćdziesiąt dwa z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Jeśli chodzi o wpływowe amerykańskie samochody sportowe, Corvette zawsze znajduje się na szczycie listy. A wszystko zaczęło się od tego prototypu. Znany wewnętrznie jako X M pięćdziesiąt dwa, pojazd ten był odważną próbą Chevroleta rzucenia wyzwania europejskiej dominacji w segmencie samochodów sportowych. Zadebiutował na targach motoryzacyjnych G M Motorama Auto Show w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, przykuwając uwagę publiczności smukłymi liniami, niskim profilem i wyrafinowaną stylistyką. Podczas gdy wiele amerykańskich samochodów w tamtym czasie stawało się coraz większych i cięższych, E X pięćdziesiąt dwa był lekki, elegancki i inspirowany przedwojennym europejskim designem, a także elementami z lat trzydziestych i czterdziestych. Charakteryzował się długą maską, zakrzywionymi skrzydłami i pozycją siedzenia przypominającą kokpit, która sugerowała prędkość nawet podczas postoju. Reakcja publiczności była przytłaczająca, co skłoniło G M do przyspieszenia produkcji, a ostateczny model produkcyjny Corvette pozostał niezwykle wierny oryginalnej koncepcji. Pod maską E X pięćdziesiąt dwa znajdował się sześciocylindrowy silnik rzędowy o pojemności dwieście trzydzieści pięć setnych cala sześciennego. Początkowo nazwany Cougar, nazwa silnika została później zmieniona na Corvette, zgodnie z nowym modelem. Produkował on sto pięćdziesiąt koni mechanicznych i dwieście dwadzieścia trzy funty pałki momentu obrotowego. Przyzwoite wartości jak na lekki samochód tamtych czasów. Ale osiągi nie były jedynym celem. Samochód symbolizował zmianę w amerykańskiej kulturze motoryzacyjnej, sygnalizując, że Stany Zjednoczone mogą zbudować elegancki i sportowy pojazd, który będzie rywalizował ze wszystkim, co pochodzi z Europy. Sukces Corvette E X pięćdziesiąt dwa nie tylko wpłynął na Chevroleta, zmienił on trajektorię całego amerykańskiego przemysłu motoryzacyjnego. Zapoczątkował on nową filozofię, w której priorytetem były osiągi i styl.
Bez E X pięćdziesiąt dwa być może nigdy nie powstałaby Corvette Stingray, Z R jeden, a nawet dzisiejsza C osiem z silnikiem umieszczonym centralnie. Ta koncepcja nie była tylko samochodem pokazowym, była katalizatorem amerykańskiej ikony. Kontynuując naszą podróż przez najbardziej śmiałe samochody koncepcyjne lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, dochodzimy do numeru osiem z pojazdem, który wyglądał, jakby wyszedł prosto z futurystycznego filmu Lincoln Futura z tysiąc pięćdziesiątego czwartego roku. Jeśli lata pięćdziesiąte charakteryzowały się nadmiarem, kreatywnością i niezachwianą wiarą w postęp technologiczny, Futura jest doskonałym portretem tego ducha. Stworzony przez Lincolna jako wizytówka możliwości motoryzacyjnego designu, samochód ten wyniósł estetykę przestrzeni kosmicznej na nowe wyżyny. To, co czyni Futurę tak wyjątkową, to jej niezwykłe pochodzenie. Projektant Bill Schmidt zainspirował się nurkowaniem z rekinami. Zgadza się. Morskie stworzenia wpłynęły na agresywne, śmiałe linie samochodu. Tylne płetwy są jednym z najbardziej uderzających elementów projektu, z twardymi, dramatycznymi kątami, które przywodzą na myśl zarówno płetwy rekina, jak i ogony naddźwiękowych odrzutowców. Nadwozie wydawało się być w ciągłym ruchu, nawet podczas postoju, z krzywiznami i powierzchniami, które przechwytywały światło niczym futurystyczny statek kosmiczny. Być może najbardziej zapadającym w pamięć aspektem Lincolna Futura jest jego szklany dach. Zamiast konwencjonalnego dachu posiadał on podwójną kopułę w kształcie panoramicznej bańki, w całości wykonaną ze szkła. Tworzyło to wrażenie przejrzystości i lekkości, a także oferowało pasażerom niezakłócony widok trzystu sześćdziesięciu stopni. To było jak jazda kapsułą kosmiczną w formie samochodu, a poczucie nowoczesności zostało wzmocnione przez skrzynię biegów z przyciskami, która stała się powszechna dopiero kilkadziesiąt lat później. Pod maską Futura była równie imponująca. Wyposażono ją w silnik V osiem o pojemności trzysta sześćdziesiąt osiem cali sześciennych, generujący moc trzysta koni mechanicznych i imponujący moment obrotowy czterysta dwa funty na stopę. Oznaczało to, że samochód nie był tylko wizytówką. Jego osiągi szły w parze ze śmiałym wyglądem. Jakby tego było mało, Lincoln Futura zdobył sobie miejsce w popkulturze. Wiele lat po debiucie został zmodyfikowany i pomalowany na czarno, aby stać się słynnym Batmobilem z serialu telewizyjnego Batman z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Ta transformacja unieśmiertelniła samochód, zapewniając, że jego futurystyczne dziedzictwo będzie żyło przez pokolenia. Numerem siedem na liście jest Ford LaTosca z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Kolejny spektakularny przykład tego, jak era odrzutowców wpłynęła na design motoryzacyjny.
Podczas gdy wiele ówczesnych koncepcji miało podobne cechy, LaTosca zdołał się wyróżnić, przyjmując odważne geometryczne kształty i pomysły, które rzuciły wyzwanie granicom wyobraźni. Ford LaTosca był nie tylko dużym samochodem, był ambitnym przejawem przemysłowej kreatywności. W jego konstrukcji dominowały trójkątne kształty, od pochyłych tylnych płetw po przedni grill wyrzeźbiony jak wlot powietrza myśliwca odrzutowego. Nawet światła cofania zostały zaprojektowane tak, aby przypominały rury wydechowe samolotu, co jeszcze bardziej wzmacniało wizualne połączenie z lotnictwem wojskowym. Jednak tym, co naprawdę wyróżniało Latosce, był system sterowania. Samochód ten nie był prowadzony przez kierowcę siedzącego za kierownicą, ale za pomocą pilota zdalnego sterowania. Zgadza się. Był sterowany zdalnie, niczym naziemny dron avant la lettre. Choć w tamtym czasie pomysł ten wydawał się zbyt futurystyczny, przewidywał on technologie, które są obecnie częścią naszego codziennego życia, dzięki autonomicznym pojazdom i systemom wspomagania jazdy. Oczywiście LaTosca nigdy nie miała trafić na ulicę. Był to pokaz możliwości, sposób na pokazanie opinii publicznej i konkurencji, co Ford przewidział dla przyszłości mobilności. To było coś więcej niż samochód. To był pomysł na kółkach. Pod numerem sześć na liście znajduje się elegancki i kompaktowy Oldsmobile Golden Rocket z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. W przeciwieństwie do wielu ogromnych, przesadzonych pojazdów dekady, Golden Rocket był zaangażowany w szczuplejszą, bardziej aerodynamiczną filozofię. Jego nazwa mówiła wszystko. Była to próba połączenia koncepcji prędkości, technologii i kosmicznej estetyki w jednym eksperymentalnym samochodzie. Golden Rocket został zaprojektowany tak, aby wyglądał jak srebrna kula przecinająca powietrze. Tył samochodu posiadał dwie chromowane kopuły na końcach zderzaka, przypominające dysze rakietowe, podczas gdy przód posiadał wydatną pionową trójkątną kratkę, przywołującą na myśl czubek pocisku. Oczywiście nie zabrakło też charakterystycznych tylnych płetw w kształcie płetwy rekina, które wzmacniały inspirowany lotnictwem język wizualny. Pomimo bardziej powściągliwych rozmiarów, Golden Rocket nie zawiódł pod względem osiągów. Wyposażony w silnik V osiem o pojemności trzysta dwadzieścia cztery cali sześciennych, osiągał moc dwieście siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych, co było sporą wartością jak na samochód o aerodynamicznych aspiracjach. Był to wyraźny przykład na to, że innowacyjność nie musi iść w parze z gigantyzmem. Golden Rocket był nie tylko piękny.
Symbolizował pragnienie Oldsmobile, aby pozycjonować się jako innowacyjna marka, zdolna do zaoferowania elegancji i osiągów w futurystycznym opakowaniu. Chociaż nigdy nie trafił na linie montażowe, jego wpływ jest nadal odczuwalny w agresywnych liniach i dynamicznych krzywiznach, które inspirowały projektantów przez kolejne dziesięciolecia. Pod numerem pięć na naszej liście znajduje się jeden z najodważniejszych projektów w historii General Motors, G M Firebird drugi z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Podczas gdy wiele ówczesnych samochodów koncepcyjnych wyglądało z zewnątrz jak statki kosmiczne, Firebird drugi był jednym z niewielu, który próbował być prawdziwym również wewnątrz. Propozycja była jasna: stworzyć samochód przyszłości skierowany do rodziny, ale wyposażony w technologie, które nie istniały nawet w ówczesnych samochodach produkcyjnych. W rezultacie powstało coś, co wyglądało jak prosto z międzygalaktycznej wystawy. W przeciwieństwie do swojego poprzednika, Firebirda pierwszego, który wyglądał bardzo podobnie do myśliwca z kołami, Firebird drugi miał bardziej praktyczną propozycję. Nadal miał radykalną aerodynamiczną konstrukcję, ale z odrobiną znanego wyrafinowania. Płynne linie nadwozia, częściowo owiewane koła i zastosowanie błyszczących metali wzmacniały futurystyczną estetykę, ale wciąż było miejsce na wygodę i funkcjonalność. Tym, co naprawdę wyróżniało Firebirda drugiego, było to, co kryło się pod jego tytanową karoserią. Wyposażony w silnik z turbiną gazową, mógł być zasilany różnymi rodzajami paliwa, od benzyny po parafinę. Pomysł polegał na stworzeniu wszechstronnej i wydajnej platformy, czegoś niezwykle ambitnego jak na ówczesne standardy. Ale G M na tym nie poprzestał. Firebird drugi posiadał również zautomatyzowany układ kierowniczy, coś niemal niewyobrażalnego w latach pięćdziesiątych. System ten wykorzystywał czujniki elektroniczne do odbierania sygnałów z przewodu wbudowanego w drogę, umożliwiając samochodowi samodzielne prowadzenie. Wnętrze kabiny było równie rewolucyjne. Monitor telewizyjny wbudowany w deskę rozdzielczą wyświetlał informacje o trasach, pogodzie i warunkach drogowych, jakby był prymitywnym cyfrowym asystentem. Pomysł polegał na tym, że kierowca mógł się zrelaksować, podczas gdy samochód przejmował kontrolę. Firebird drugi zapowiadał koncepcje, które są obecnie częścią słownictwa branżowego, takie jak samochody autonomiczne, łączność i systemy wspomagania jazdy. Był to pojazd, który nie tylko sugerował przyszłość, on dosłownie próbował w niej żyć. Przesłanie G M było jasne. Jeśli możemy to sobie wyobrazić, możemy to zbudować.
Firebird drugi był jednym z największych zakładów firmy, aby pokazać, że samochód przyszłości to nie tylko wygląd, ale także inteligencja, bezpieczeństwo i innowacje. A jeśli myślałeś, że Firebird drugi był radykalny, poczekaj, aż poznasz numer cztery na naszej liście – Ford Nucleon z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Jeśli nazwa brzmi jak coś z laboratorium jądrowego, to właśnie o to chodzi. Ford Nucleon był prawdopodobnie najbardziej ambitnym i potencjalnie niebezpiecznym ze wszystkich konceptów z lat pięćdziesiątych. Pomysł? Samochód napędzany energią jądrową. Tak, dobrze słyszałeś. Teoretycznie Nucleon byłby wyposażony w mały reaktor jądrowy, który zasilałby samochód do pięciu tysięcy mil bez konieczności tankowania. Paliwo? Pierwiastki radioaktywne. Był to ekstremalny skok w kierunku niezależności energetycznej, motywowany atomowym optymizmem tamtych czasów, kiedy energia jądrowa była postrzegana nie tylko jako przyszłość elektryczności, ale także mobilności. Projekt Nucleona odzwierciedlał tę śmiałą propozycję. Mając niespotykane wcześniej proporcje, samochód mierzył szesnaście i siedem dziesiątych stopy długości, sześć i pięć dziesiątych stopy szerokości i zaledwie trzy i pięć dziesiątych stopy wysokości. Liczby, które plasowały go poniżej Forda G T pod względem wysokości i prawie wielkości McLarena Speedtail pod względem długości. Kabina została umieszczona daleko z przodu, prawie nad przednią osią, podczas gdy z tyłu znajdowała się domniemana kapsuła nuklearna. Stworzyło to wysoce asymetryczny i imponujący profil, wzmacniający jego koncepcyjny charakter. Chociaż Nucleon nigdy nie został zbudowany na skalę funkcjonalną, stanowił szczyt technologicznych spekulacji. Był mniej samochodem, a bardziej metaforą ludzkiej mocy do opanowania energii i kształtowania przyszłości na swój obraz. Oczywiście z czasem ryzyko promieniowania i wyzwania logistyczne uniemożliwiły realizację projektu, ale jako symbol ambicji i futurystycznej wizji Nucleon pozostaje bezkonkurencyjny. Te dwa samochody, Firebird drugi i Nucleon, pokazują, że lata pięćdziesiąte były czymś więcej niż erą ogonów i chromu. Były to lata, w których inżynierowie i projektanci spoglądali w niebo, do laboratoriów, a nawet do elektrowni jądrowych w poszukiwaniu kolejnej wielkiej rewolucji na czterech kołach. Przechodząc do pierwszej trójki naszej listy, wkraczamy na jeszcze bardziej eksperymentalne terytorium, gdzie projektowanie motoryzacyjne graniczy z science fiction. Pod numerem trzy znajduje się Chrysler Turboflight z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Samochód koncepcyjny, który wydaje się być zaprojektowany nie tylko w celu zbadania przyszłości mobilności, ale także przyszłości ludzkiej wyobraźni. Wprowadzony na rynek na początku lat sześćdziesiątych, Turboflight był odważnym wysiłkiem Chryslera, aby pokazać, że firma nie tylko podążała za futurystycznym trendem w branży, pomagała go kształtować.
Samochód wyróżniał się absolutnie wyjątkowym designem, gładkimi aerodynamicznymi liniami, czystymi kształtami i wyglądem, który bardziej przypominał kapsułę kosmiczną niż tradycyjny samochód. Jednym z najbardziej uderzających elementów wizualnych była szklana bańka nad kabiną, przezroczysta pokrywa, która podnosiła się automatycznie po naciśnięciu klamki drzwi, odsłaniając równie futurystyczne wnętrze. Kopuła ta nie tylko wzmacniała estetykę kosmosu, ale także oferowała wciągające, panoramiczne wrażenia dla kierowcy i pasażera. To było jak pilotowanie statku kosmicznego. Przód samochodu był zgodny z minimalistyczną filozofią. Zawierał niewiele elementów wizualnych, a wszystko to w celu maksymalizacji aerodynamiki. Z kolei tył był odważny i charakterystyczny, z pionowymi płetwami, które łączyły się pośrodku, tworząc uniesione skrzydło. Ten szczegół był nie tylko estetyczny. Płetwy pomogły ukierunkować przepływ powietrza i poprawić stabilność samochodu przy dużych prędkościach, co teoretycznie zwiększyło osiągi. Jednak tym, co naprawdę wyróżniało Turboflighta, była jego motoryzacja – silnik z turbiną gazową. Chrysler inwestował w technologię turbin już od lat pięćdziesiątych, ale Turboflight symbolizował konsolidację tych ambicji. W przeciwieństwie do konwencjonalnych silników, turbiny mogły pracować na wielu rodzajach paliwa, wymagały mniej ruchomych części i obiecywały większą trwałość. W praktyce jednak istniały wyzwania, takie jak wysokie zużycie paliwa i koszty produkcji, przeszkody, które uniemożliwiały zastosowanie tej technologii w samochodach produkcyjnych w tamtym czasie. Turboflight był zatem nie tylko estetyczną wizytówką. Symbolizował konwergencję aerodynamiki, innowacji technologicznych i chęci zerwania z przeszłością. Jego spuścizna wpłynęła na późniejsze projekty, umacniając rolę Chryslera jako jednej z najodważniejszych marek w dziedzinie eksperymentalnego projektowania. Mówiąc o śmiałości, numer dwa na liście idzie jeszcze dalej. Przedstawiamy Chrysler Turbine Car z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, projekt, który nie tylko marzył o przyszłości, ale w rzeczywistości umieścił w nim setki ludzi. To dlatego, że w przeciwieństwie do większości samochodów koncepcyjnych, Chrysler Turbine Car został wyprodukowany w limitowanej serii i dostarczony prawdziwym kierowcom do testowania w codziennych sytuacjach. Dzięki eleganckiemu i wyrafinowanemu designowi, Turbine Car łączył futuryzm turbiny z nadwoziem, które nadal zachowywało klasyczne elementy z lat sześćdziesiątych. Jego profil był czysty, z ciągłymi liniami łączącymi przód z tyłem, wzmacniającymi płynność projektu.
Jednym z najbardziej uderzających detali był tył z latarniami w kształcie turbiny, bezpośrednie wizualne odniesienie do jego motoryzacji. Silnik po raz kolejny był turbiną gazową, podobną do tej używanej w Turboflight, ale teraz bardziej rozwiniętą i zoptymalizowaną do codziennego użytku. Był on w stanie pracować na różnych paliwach, od oleju napędowego po parafinę, a nawet olej roślinny. Obiecywano niezwykle płynną jazdę, liniowe przyspieszenie i niemal bezgłośną pracę. Aby przetestować to marzenie, Chrysler wyprodukował pięćdziesiąt pięć egzemplarzy samochodu, z czego pięćdziesiąt było przeznaczonych dla publiczności, i uruchomił program testowy, w ramach którego zwykli ludzie mogli jeździć Turbine Car przez kilka tygodni. Po zakończeniu programu samochody zostały zwrócone producentowi i prawie wszystkie zostały zniszczone, z wyjątkiem kilku egzemplarzy przechowywanych w muzeach. Projekt ujawnił pozytywne aspekty, takie jak prostota mechaniczna i trwałość turbiny. Ujawnił jednak również problemy praktyczne, takie jak wysokie zużycie paliwa, powolna reakcja przy niskich obrotach i wysokie koszty utrzymania. Mimo to Chrysler Turbine Car przeszedł do historii jako jedna z najpoważniejszych i najbardziej zaawansowanych prób zastosowania technologii lotniczej w mobilności miejskiej. O ile Turboflight reprezentował teoretyczne marzenie, Turbine Car był konkretną próbą jego urzeczywistnienia. Razem te dwa dzieła Chryslera pomogły utrwalić wizerunek lat sześćdziesiątych jako szczytu motoryzacyjnych eksperymentów w Stanach Zjednoczonych, epoki, w której wyobrażanie sobie niemożliwego było częścią procesu twórczego. W końcu dotarliśmy na szczyt naszej listy. Numer jeden wśród najbardziej futurystycznych samochodów koncepcyjnych lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych to prawdziwa ikona technologicznych ambicji i nieograniczonej wyobraźni. Ford Seattle-ite dwudziesty pierwszy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Już sama nazwa przywołuje na myśl klimat science fiction i słusznie, był to zdecydowanie jeden z najbardziej śmiałych, wizjonerskich i fascynujących projektów, jakie kiedykolwiek zaprezentował publicznie amerykański producent samochodów. I nic nie mogło być bardziej symboliczne niż jego debiut na wystawie światowej w Nowym Jorku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, wydarzeniu mającym na celu uczczenie przyszłości ludzkości. Wizualnie Seattle-ite dwudziesty pierwszy wyglądał jak wyjęty prosto z powieści Isaaca Asimowa. Jego rozstaw osi był niezwykle długi, zaprojektowany tak, aby pomieścić nietypową konstrukcję. Cztery przednie koła i dwa tylne. Zgadza się, samochód miał cztery koła z przodu, wszystkie skrętne, oferując niespotykaną jak na tamte czasy kontrolę nad kierownicą. Już sam ten szczegół sprawia, że jest to wyjątkowy kawałek historii motoryzacji. Kształty Seattle-ite łączyły stylistyczną przesadę poprzedniej dekady z odrobiną funkcjonalizmu wczesnych lat sześćdziesiątych.
Z tyłu odwrócony zderzak w kształcie trójkąta otaczał cztery duże rury wydechowe, które wyglądały na bezpośrednio inspirowane silnikami odrzutowymi. Wyglądało to tak, jakby Ford chciał bez ogródek powiedzieć: jesteśmy gotowi do startu. Ale to we wnętrzu i systemach pokładowych propozycja z Seattle naprawdę ożyła. W samochodzie zastosowano technologie, których wprowadzenie w życie zajęłoby dziesięciolecia, a niektóre z nich nawet jeszcze się nie pojawiły. Wśród nich znalazł się dotykowy układ kierowniczy, znany jako fingertip steering. Zamiast tradycyjnej kierownicy, kierowca miał pełną kontrolę nad pojazdem za pomocą czułych na dotyk dźwigni, wyprzedzając cyfrowe elementy sterujące, które dziś widzimy na ekranach dotykowych i panelach wielofunkcyjnych. Kolejną atrakcją był komputer do planowania podróży. Coś niespotykanego w latach sześćdziesiątych. Urządzenie pozwalało kierowcy na wprowadzanie tras, monitorowanie ruchu i dostosowywanie trasy do warunków pogodowych i drogowych. W zasadzie prymitywna, analogowa wersja tego, co znamy dzisiaj jako G P S ze sztuczną inteligencją. Propozycja polegała na przekształceniu samochodu w prawdziwego asystenta podróży, automatyzującego decyzje i zapewniającego płynną, bezpieczną i inteligentną jazdę. Ale być może najbardziej rewolucyjnym aspektem, a także najbardziej utopijnym Seattle-ite dwudziestego pierwszego był jego układ napędowy. Ford zaproponował, by pojazd był wyposażony w wymienne moduły ogniw paliwowych, pozwalające kierowcy wybierać między różnymi źródłami energii w zależności od potrzeb podróży. Jeden z tych modułów miał być nawet jądrowy, zgodnie z linią myślenia zapoczątkowaną przez Ford Nucleon w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Pomysł polegał na zbudowaniu ekosystemu pojazdu, który dostosowywałby się do rodzaju podróży, czasu trwania i dostępności energii. Coś, co nawet dziś wydaje się bliższe science fiction niż rzeczywistości. Ważne jest, aby pamiętać, że Seattle-ite dwadzieścia jeden nigdy nie został zbudowany w pełnym rozmiarze i funkcjonalny. Pozostał modelem w skali i propozycją projektową. Jednak wpływ jego prezentacji był ogromny. Nie tylko przesunął granice tego, co uważano za możliwe, ale także zainspirował pokolenia inżynierów, projektantów i entuzjastów przyszłości. To, co czyni ten samochód tak wyjątkowym, to właśnie jego radykalne zaangażowanie w wyobraźnię. W przeciwieństwie do innych koncepcji, które koncentrowały się wyłącznie na estetyce, Seattle-ite był holistyczną wizją przyszłości mobilności. Modułowej, czystej, inteligentnej, konfigurowalnej i wysoce zaawansowanej technologicznie.
Kończył on nie tylko erę eksperymentów, ale także symbolizował zbiorowe marzenie, że technologia motoryzacyjna może doprowadzić nas do lepszego jutra, bardziej wydajnego, wygodniejszego i swobodniejszego. W ten sposób Ford Seattle-ite dwudziesty pierwszy pozostaje do dziś jednym z najważniejszych kamieni milowych wynalazczości w amerykańskim przemyśle motoryzacyjnym. Przypomina, że gdy pozwolimy naszej wyobraźni przejąć stery, przeznaczenie może być bardziej niezwykłe niż kiedykolwiek mogliśmy przewidzieć. Jeśli podobała Ci się ta podróż w czasie z tymi samochodami, które wyglądały jak prosto z filmu science fiction, nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału. To naprawdę pomaga utrzymać tę zawartość przy życiu. Dziękuję za wyruszenie ze mną w tę podróż.